Może zacznę od tego, że generalnie dostaliśmy wiadomość z Polskiego Związku, że jeżeli u nas zagra zawodniczka, która jest na wypożyczeniu ze Skierniewic, Małgorzata Śmieszek, zawodniczka SMS-u, to zespół przegra mecze walkowerem. Z tym, że tę wiadomość dostaliśmy po rozgrywkach, czyli 3 marca, jak wróciliśmy już z ćwierćfinałów. O tyle jest ciekawa sprawa, że zawodniczki SMS-u mogą grać od finałów Mistrzostw Województwa, czyli w finałach Mistrzostw Województwa mogły grać, a w ćwierćfinałach już nie mogła grać. No to tak gdzieś jest to po prostu wykluczenie kogoś w środku rozgrywek, prawda? No oczywiście napisaliśmy pisma, próbowaliśmy się dowiedzieć, dlaczego to tak jest i tak dalej. Pomimo tego, że w różnych innych klubach grają i zawodnicy, i zawodniczki też na takim samym statucie, jak grała u nas Gośka Śmieszek. Może jeszcze taka ciekawostka, że grała w tamtym roku też na takiej samej zasadzie i nikt nie miał w Polskim Związku żadnych jakichś zastrzeżeń do tego. No to jeżeli w tamtym roku nie było, w tym roku jest, no to już dla mnie to jest w ogóle niezrozumiałe. Z tego, co jestem zorientowany, bo mówię, tak generalnie to dostaliśmy dwa pisma od nich na zasadzie takiej, że jedno właśnie to, jak wspominałem, 3 marca, a drugie dostaliśmy teraz we wtorek, już przed samymi rozgrywkami, gdzie no przez tydzień była cisza, nikt się nic nie odzywał i naraz w ostatniej chwili, ale może za czym do tego dojdę jeszcze. Próbowaliśmy się właśnie wyjaśnić tą sprawę, na jakiej zasadzie, no z takich różnych słuchów, które do nas dochodzą, nieoficjalnych. Na przykład jest tłumaczenie między innymi pana Sęka, przewodniczącego Wydziału Rozgrywek, że zawodniczki powinny posiadać zgodę ministerstwa na udział. No ale w regulaminie rozgrywek nie ma nigdzie takiego punktu, że ta zgoda jest potrzebna. Poza tym Polski Związek opiera się na zarządzeniu z 2011 roku, gdzie jest powiedziane, że zawodniczki SMS-u nie mogą zmieniać barw klubowych. No możemy tutaj dyskutować, czy wypożyczenie to jest zmianą barw klubowych, czy nie, bo Gośka dalej zostaje zawodniczką Skierniewic. U nas tylko miała być czasowo właśnie na ten etap ostateczny tych rozgrywek. No ale mówię, to jest następna sprawa. No i teraz cały smaczek polega na tym, że te zarządzenie jest generalnie według mnie, ale to mówię, jeszcze będzie ekspertyza prawna. Próbowałem Polskiego Związku coś takiego uzyskać, no ale niestety nie możemy. Zwróciliśmy się do ministerstwa, no ale musi to trochę potrwać, że 12 listopada 2013 roku jest decyzja ministra sportu i turystyki, to jest decyzja numer 14, w którym, która obejmuje 2014 rok i tam jest jasno w punkcie 7 powiedziane, że zawodnicy, zawodniczki w różnych kategoriach wiekowych, nie tylko w juniorkach, ale i w kadetkach i tak dalej, mogą zmieniać barwy klubowe na zasadzie porozumienia klubu. No więc my taki warunek spełniliśmy. Tym bardziej, że na certyfikacie nawet jest pieczątka, że my rejestrowaliśmy Gośkę w Polskim w Łódzkim Związku 18 grudnia, a więc generalnie jest to no, tuż pod koniec roku, już po wydaniu tej decyzji. No wiadomo, później święta, I tak dalej, różne urzędy pracują, a jest przepis Polskiego Związku, że musi być zawodniczka zarejestrowana do 31 grudnia. Więc zarejestrowaliśmy to po wydaniu już tej decyzji ministra, a przed 31, żeby mogła grać. Zresztą, jeżeli te prawo ma funkcjonować, no to rozgrywki całe, czyli łącznie z mistrzostwami województwa, były w lutym 2014 roku. We wtorek na stronie Polskiego Związku się pokazała taka notatka, która generalnie nic nie wyjaśnia, prawda, tylko taka informująca. Najciekawsze z tego, że za czym to się pokazało, to już z Polskiego Związku były, z tego powtarzam teraz takie słowa, które też do mnie doszły, bo mówiły mi dziewczyny z Sosnowca, że do nich dzwonili trenerzy, że już jest zmiana miejsca, że my jesteśmy wykluczeni i dziewczyny, które właśnie są w Sosnowcu, miały przyjeżdżać do klubów, bo będą grały tam gdzieś gdzie ten zostanie ten turniej wyznaczony. Czyli generalnie można w Polskim Związku coś szybciej zrobić, no tylko niestety nie dotyczy to nas. Także, no mówię, dla mnie jest to po prostu niezrozumiałe.